Widzowie, zmieniamy mój outfit w Roblox na telefon. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, jeśli film wam się spodoba. A my zmieniamy. No co by tu zmienić? Mamy 45 Robuxów przyszykowane. Ale nuby będziemy wyglądać. A tutaj są rzeczy za free. Nie jakiś nie wiem. Czekajcie. Okej, na Yoshiego. Jak ona by wyglądała? Czekajcie, zrobić. Okej, widzowie, już wiem, co kupię ze strony Yurioshiego. Kupimy sobie te spodnie. Okej. Kupimy sobie jeszcze jedną rzecz. Kupimy sobie jeszcze tą bluzkę. Tak prezentuje się mój outfit.